Małopolska Biblioteka Cyfrowa powstała w Krakowie. Mówiąc krótko, teraz książki można już wypożyczać bez wychodzenia z domu. Jak to działa? O tym Damian Juszczyk.
Blisko 3000 publikacji i już setki tysięcy odwiedzin na stronie internetowej, a w zbiorach czasopisma, książki, przewodniki turystyczne i wiele innych publikacji.
Dziennie nas odwiedza od 400 do nawet 1600 unikalnych użytkowników, z czego miło mi to zauważyć, wielu mamy czytelników z zagranicy.
Z biblioteki chętnie skorzystają na pewno i ci, którzy w tradycyjny sposób wypożyczają książki.
Uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, ponieważ zaoszczędza czas, ja żyjemy w społeczeństwie informacyjnym i uważam, że to jest podstawowa forma teraz posługiwania się nie tylko internetem, ale szukania książek.
Jest z czego wybierać. Małopolska Biblioteka Cyfrowa dysponuje największą liczbą dzieł w internecie, a to dopiero początek.
Do końca miesiąca 3000, do końca roku co najmniej 10 tysięcy i w podobnej skali będziemy dodawać zasób przez najbliższy czas.
W czasach, gdy lektury szkolne zastępują streszczenia, a życie pędzi coraz szybciej, biblioteka cyfrowa na pewno się sprawdzi.